Razem z rodzicami mieszkaliśmy w Czeszewie, gdzie ojciec był kierownikiem szkoły. Bez żadnego uprzedzenia przyjechali trzydziestego listopada przyjechali gestapowcy i powiedzieli, że mamy dwadzieścia minut, żeby się spakować. A rodzina liczyła sześć, sześć osób, czworo dzieci. Yy, oczywiście pakowanie było bardzo chaotyczne, prawie że nic się nie wzięło, jedynie chleb i troszeczkę tam cukru dla małego dziecka. Najmłodsza siostra miała rok i trzy miesiące. Kiedy już byliśmy gotowi do wyjścia, uklękliśmy przed obrazem Matki Boskiej, zmówiliśmy pacierz. Gestapowcy nie, nie, nie negowali, pozwolili nam się modlić. Jechaliśmy taką bryczką do Orzechowa, a z Orzechowa pociągiem do Kutna. W Kutnie tylko jedną noc byliśmy. Był podział, osobno mężczyźni i osobno kobiety z dziećmi. Kobiety z dziećmi były przewożone samochodami, widocznie na jakąś bocznicę, ja tak przypuszczam. Albo to było na bocznicę do pociągów towarowych. Ja jechałam z mamą, by być pomocą w opiece nad właśnie Dorotką i jeszcze młodszą Jadzią. Niemiec wsadził nas do tego pustego wagonu, dzieci płakały, ja tam je uspokajałam. Mama jeszcze nie miała, nie widziała się z ojcem. A panowie szli pieszo i jedna moja siostra, która była tak lepiej zbudowana, szła też pieszo. W końcu doszło do spotkania, z tym, że mama czekała na swój bagaż, bo pierzynę miała. A jeszcze teraz cofnę do Czeszewa. Ojciec chciał się przebrać troszkę, no bo na wsi mieszka, więc trochę był inaczej ubrany. Niemiec nie pozwolił, dał do wyboru. Albo ojciec się przebierze w inne ubranie, albo weźmie pierzynę dla nas wszystkich dzieci. No więc się nie przebrał, tylko wziął pierzynę. I mama tej pierzyny szukała bardzo. Niemiec wziął pierwszą z brzegu pierzynę, mówi tu masz i, i, i tak potem doszło do jakiegoś spotkania. Były przystanki. Na tych przystankach oczywiście ludzie swoje fizjologiczne potrzeby załatwiali, jeden przy drugim. Ludzie z, z trasy czasami podchodzili do, do swoich ogrodów, przynosili jakieś mleko, jakąś, jakąś wodę. Czasem można było trochę umyć ręce, chociaż to się Niemcom bardzo nie podobało. I mama raz, tak się zdarzyło, że mamusia, pociąg ruszył, a mamusia jeszcze nie zdążyła. I ludzie wciągnęli mamę do ostatniego wagonu i potem na kolejnych przystankach mama szukała ojca, wołała, czy tu jest Zygmunt Koszczyński, no i doszła do nas. Przyjechaliśmy do Radomia, a Radom był już zorientowany, że jedzie jakiś transport. Ludzie w kościele mariackim, tak się nazywał ten kościół, czekali, a Nie wiedzieliśmy, co zrobić i ktoś szepnął, wysiadajcie, bo będą was dalej wieść. A w ogóle wieźli nas najpierw do Częstochowy i potem z powrotem do Radomia, a podobno mieli jeszcze dalej do Warszawy. W kościele ludzie czekali na nas i każdy zabierał jedną albo dwie rodziny do swojego mieszkania. Dopiero potem na drugi dzień panowie szukali pracy, szukali mieszkań. No i pierwsze nasze mieszkanie było na ulicy Wesołej. To była taka smutna, w takiej dalekiej <laughs> odległości od miasta, taka, taki dom, taki dom barak, gdzie były tylko dwa pomieszczenia. No i tam ludzie zorganizowali słomę i tak tam byliśmy na początku. Mieszkanie dostaliśmy przydzielone przez Niemców w takiej pożydowskiej, nawet bardzo ładnej kamienicy. I mieszkaliśmy tam może jakieś dwa, trzy miesiące. Mama chodziła do Caritasu po obiady, ale dostępu do kuchni nie mieliśmy, ponieważ tam jeszcze mieszkała Żydówka z dwojgiem dzieci. Później przyszli Niemcy, ponieważ to była do, ładna ulica i bardzo ładna kamienica. Stwierdzili, że to im się przyda to mieszkanie i przez balkon, bo na podwórzu, wyrzucili nasze skromne dobytki, bo musieli to zająć. Mamusia wtedy zostawiła nas na podwórzu i zaczęła chodzić i szukać nowego mieszkania. W końcu jest taka instytucja Macierz Szkolna. Tam udostępniono nam taką trójkątną kuchnię, gdzie była kotlina do gotowania, a nad nami jeszcze inna rodzina mieszkała i wszyscy tam gotowali. Byli, mieszkaliśmy tam, a ponieważ dla, dla jednej siostry nie było miejsca, więc pani dozorczyni Dorotkę przyjęła do siebie i tam spała jedna właśnie z sióstr. A ojciec miał, spał właściwie na stole, a pod stół wchodziło łóżko. No w każdym razie tam mieszkaliśmy. Przez, nie wiem, przez dwa lata chyba mieszkaliśmy. Tak. Potem jeszcze znów mamusia starała się o coś większego i mieszkaliśmy na Słowackiego numer osiemnaście, koło wiaduktu. I tam już do końca wojny mieszkaliśmy.
Dobrze, gdzie ojciec pracował?
Ojciec na początku pracował jako tłumacz na lotnisku, gdzie pracowali Żydzi, a ponieważ znał niemiecki, więc jako tłumacz. Ale w międzyczasie starał się o, o nową posadę, a ponieważ w domu zawsze miał też pszczoły, więc pracował w takim urzędzie, który zajmował się hodowlą pszczół, ich chorobami i ojciec tam często wyjeżdżał w teren.
Nawet tam był jeden kurs, mam takie małe zdjęcie. To nas trochę ratowało, dlatego że będąc w terenie, prowiantu troszeczkę przywoził, bo pensja była taka, jak mama mówi, że tylko na dwa dni by wystarczyło, żeby sześcioosobową rodzinę wyżywić. Także że to, to bardzo pomagało. Miał służbowy rower i no i jakoś tak, tak, tak przeżył. Tak przeżyliśmy. Bardzo dużo, no mieliśmy wtedy miód, co było takie cenne przecież. No i, i cukier, bo cukier jest potrzebny do podkarmiania pszczół. Potem, kiedy skończyła się, zaczęło się kończyć wszystko, przyszły takie bombardowania, wszyscy wysiedleńcy troszeczkę zaczęli się jednoczyć i na stacji kolejowej wynajęliśmy wagon. No i było wielkie, wielkie pakowanie. Mama pojechała na wieś trochę po żywność i tam sobie złamała nogę i z tym gipsem potem jechała, bo no nie było, nie było po prostu wyjścia innego. No i w ten sposób przyjechaliśmy z powrotem do Orzechowa. Nie wiem, czy to jest potrzebne, czy nie. Przyjechaliśmy do Orzechowa, a w Orzechowie był złamany most i trzeba było z tego, z tych, z tych wagonów schodzić na dół. I ojciec miał takie szczęście, spotkał tam swojego byłego ucznia, rybaka, który był z łodzią. A ponieważ mama przecież miała nogę w gipsie i dwie siostry były młodziutkie, czy jedna? Jedna. I ten, ten człowiek pomógł mamusię ulokować w tym, w łodzi i cały bagaż, a my razem z ojcem wzdłuż wałów szliśmy pieszo. A to był marzec, więc Warta była bardzo rozlana. Także wszyscy się denerwowaliśmy, żeby się tylko nic nie stało. Przyjechaliśmy do, do Czeszewa, a w Czeszewie okazuje się, że w szkole mieszkali, ja tego nie rozumiałam wtedy, tak zwani szwarcmerzy. Jakiś obóz, tam były same kobiety. Więc przyjęli, przyjęto nas w nadleśnictwie u państwa Borczyńskich.
To były, to były Niemki, tak? Z nadmorza Czarnego.
To były, tak, to były Niemki.
Może pani powtórzy to. Że to były...
Szwarcmerzy to to, aha, mieszkali szwarcmerzy. Były to same kobiety, Niemki z Nadmorza Czarnego. Mieszkaliśmy może jakiś tydzień u państwa Borczyńskich, a w międzyczasie te kobiety troszkę tam posprzątały i potem wywieziono ich, nie wiem w jakim kierunku, i myśmy już mogli się przeprowadzić. Cała wieś do nas przychodziła, wszyscy nas witali, wszyscy nam coś przynosili do jedzenia. No i a mama musiała tam siedzieć w domu, bo ta noga w gipsie była.
Może pani powie tą historię o odkopywaniu porcelany przy tych Niemkach, przy tych Niemkach.
Aha, dobrze.
I co one powiedziały te kobiety?
Tak, to jest ważne.
Ponieważ się zbliżała wojna, to wtedy rodzice to nieco zakopali. Zakopali w tak zwanym drewniku, czyli tam...
Może inaczej. Jak wróciliśmy do Czeszewa, to posz...
Aha, aha, dobrze, tak. Kiedy wróciliśmy do Czeszewa, yy, rodzice byli ciekawi, czy to, co było zakopane, jeszcze jest, czy tego ktoś nie ukradł. Było odkopywanie, a te Niemki mówiły, i wyście tu, i wyście wiedzieli, że wy tutaj wrócicie? A ojciec mówi, tak, my wiedzieliśmy, że wrócimy.
I co odkopaliście, bo to nie było.
Bardzo dużo porcelany, tam się prawie nic nie zbiło, a podobno Niemcy tam konie mieli, więc to się udało. Ale inne rzeczy zakopane w ogrodach to nie odzyskaliśmy, bo tam wujek z Leszna coś jeszcze zakopał, jakieś maszyny, tatuś jakąś tam pszczelarską maszynę zakopał, to, to, to już ktoś tam widocznie obserwował, wiedział.